Planujemy dość dużo, planujemy łącznie na drogi wydać ponad sześć i pół miliona złotych. To będą inwestycje różnego kalibru, od takich drobnych, poprawiających bezpieczeństwo, wyczekanych od lat, peroniki, przejścia dla pieszych, kawałki chodników, ale takie kawałki, które, na których bardzo zależy mieszkańcom. Będą też takie duże inwestycje jak droga Bielawa-Kietlice. W tym roku będzie wykonany pierwszy etap, w przyszłym drugi. Całość inwestycji to jest ponad sześć i pół miliona złotych. Znaczna część środków to są środki z funduszu Polski Ład.
Znajdujemy się na drodze powiatowej trzydzieści zero siedem D pomiędzy miejscowościami Myśliszów oraz Kietlice. Jest to droga klasy Z, klasy zbiorczej i niestety nie osiąga wymaganych przepisami parametrów, stąd właśnie potrzeba jej przebudowy. Dodatkowo na przebudowę składa się również konieczność wymiany praktycznie całej nawierzchni oraz podbudowy drogi, która przez lata użytkowania, e, znacznie ucierpiała. Zakres przebudowy obejmuje dwa tysiące sto osiemdziesiąt metrów bieżących drogi, wymiana nawierzchni, wymiana całej pod-, podbudowy, budowa poboczy, budowa odwodnienia, przebudowa istniejących zjazdów oraz przepustów, a także w miejscowości Kietlice wzdłuż zabudowy jednorodzinnej budowa chodników, budowa aktywnego przejścia dla pieszych, przebudowa skrzyżowania oraz w Bielawie już na wysokości miejscowości Myśliszów, y, droga będzie rozbudowana poprzez budowę pętli autobusowej umożliwiającej mieszkańcom Myśliszowa korzystanie z komunikacji miejskiej.
Staramy się zawsze robić to tak, żeby nie tylko inwestować w jednej gminie, ale we wszystkich. To też oczywiście zależy od tego, na jakie inwestycje dostaniemy dofinansowanie zewnętrzne, bo to jest podstawa wybrania inwestycji do realizacji, ale staramy się te projekty też tak rozśrodkowywać, żeby na terenie całego powiatu była taka, były takie zrównoważone inwestycje, które będą służyły naszym mieszkańcom.
Wbrew pozorom ruch na tej drodze jest naprawdę duży. Jedno, niejednokrotnie mieszkańcy udają się tędy do Ząbkowic, do Piławy Górnej. Także jak widzimy, nawet w czasie nagrywania materiału samochody jeżdżą tędy co chwila. Jesteśmy w tej chwili na etapie przygotowania dokumentacji do ogłoszenia zamówienia publicznego, co najprawdopodobniej nastąpi na przełomie stycznia i lutego. Po rozstrzygnięciu przetargu przewidujemy, że czas trwania robót powinien zamknąć się w terminie trzynastu miesięcy.
Drogi, chodniki, przejścia to są bardzo ważne elementy. Stawiamy głównie na te, na te drogi, ale to też wynika z tego, że na te drogi, na te chodniki, poziom dofinansowania jest bardzo duży, a tutaj też chcemy wykorzystać jak najlepiej nasze pieniądze budżetowe, żeby do każdej złotówki dołożyć dwie, trzy, cztery, jak najwięcej, żeby tych rzeczy zrobić jak najwięcej za jak najmniejsze pieniądze z budżetu powiatu.
To jest największa inwestycja. Poza tą inwestycją planujemy jeszcze remont drogi w Kiełczynie, budowę trzech przejść aktywnych, jedno w Jaźwinie, jedno w Niemczy, jedno w miejscowości Oleszna, budowę chodnika w Piskorzowie, budowę chodnika w Ostoszowicach, budowę chodnika w Dobrocinie.
Formy współpracy są różne i to też trzeba powiedzieć tutaj, że niektóre gminy są naprawdę bardzo aktywne, niektóre gminy bardziej zabiegają, nawet przejmują nasze drogi, nasze inwestycje na siebie, bo mają możliwość pozyskania środków. No oczywiście im wtedy pomagamy finansowo. Bywają gminy nieco bardziej odporne, ale współpracujemy ze wszystkimi.
Jesteśmy w tej chwili przed ogłoszeniem tego największego przetargu, który dopiero pokaże, jak inflacja wpływa na ceny robót budowlanych.
W tym roku tak naprawdę rozstrzygnęliśmy dopiero dwa małe przetargi, które tak naprawdę prawie się zmieściły w tych pieniądzach, które były zakładane, czyli jakby w tej inflacji na tą, na tą chwilę jeszcze nie widać, ale obawiamy się, że przy tych inwestycjach dużych, przy tych inwestycjach wykonywanych troszkę później może być widoczna. Będziemy się tutaj bacznie przyglądać, no i będziemy szykować też środki na ewentualne dofinansowywanie tych inwestycji z naszego budżetu, żeby one mogły dojść do realizacji. Postęp jest bardzo duży, tak naprawdę od roku dwa tysiące szóstego w drogi na terenie powiatu inwestuje się bardzo dużo. Początki były może trochę niemrawe, ale to też wynikało z tego, że wtedy tych środków było może nieco mniej, ale też był potężny głód. Te drogi powiatowe były w bardzo złej jakości, było bardzo złych dróg wymagających potężnych remontów. No w tej chwili te proporcje się odwróciły, tych dróg takich w bardzo złym stanie jest zaledwie kilka procent, ale my też dostrzegamy, że one jeszcze są. One jeszcze są i staramy się e, robić wszystko, żeby ich było jak najmniej, a też taka prawda, że za lat kilka te drogi, które były wyremontowane w tym okresie od roku dwa tysiące szóstego, też będą wymagały remontów, być może nie tak gruntownych, nie tak drogich, ale będą i musimy się też powoli na to przygotowywać.